W naszej kuchni pan Marek Grądzki, który dzisiaj będzie naszym kucharzem, ale jak sam pan o sobie mówi, jest pan człowiekiem renesansu.
Dokładnie.
Dlaczego renesansu?
No proszę wymienić jakiś zawód. Oprócz oczywiście zawodów miłosnych.
<laughs> Mechanik.
O, jestem w tej chwili rolnikiem, a każdy rolnik musi być mechanikiem.
Aha.
O, wiadomo, coś się zepsuje. Ja nie używam sprzętu wysoce elektronicznego, w związku z powyższym można to samemu naprawić, więc jestem mechanikiem.
To ja bym zaryzykował nawet jeszcze jedno stwierdzenie, że jest pan analogowym człowiekiem w cyfrowym świecie.
No, <laughs> moje córki, no, wychowałem dwie piękne córki. W pewnym momencie, był to koniec lat 90., zmusiły mnie do wejścia w świat cyfrowy. No i skoro już wszedłem w ten świat cyfrowy, no to już w nim tkwię. Prowadzę bloga kulinarnego, który cieszy się dosyć dużą popularnością. No, zgodnie z tą taką dziwną prawdą, która nie do końca do mnie przemawia, że jeżeli ktoś nie jest na Facebooku, to nie istnieje.
Tak, tak się mówi.
No tak się mówi, no więc też jestem na Facebooku.
O, no i proszę bardzo, jeżeli chodzi o technologię, to dzisiaj także przetestujemy garnki firmy AMC, na których będziemy gotować. O tych garnkach trochę później Państwu opowiemy. A pan Marek ma swoją firmę Sery Grądzkie.
Gospodarstwo rolne, obiekt rolny Linie i produkuje sery, które są dostępne w najlepszych restauracjach w tym kraju.
Na pana stronie internetowej, bo także ma pan stronę swojej firmy, znalazłem informację o tym, że na początku sam pan testował, jak tworzyć te sery i że dużo tych serów trafiło do kur.
Tak, no na początku to nawet moje psy nie chciały ich jeść. No, a kury zjadały bez większych oporów. No ale jestem zdolnym człowiekiem, nie chwaląc się. I sam to wszystko wymyśliłem. I po pewnym czasie doszedłem do takiego etapu, że najpierw zaczęli je jeść członkowie mojej rodziny, potem znajomi, potem krąg ludzi zaczął się coraz bardziej poszerzać, poszerzać, no a w tej chwili to moje sery, tak jak już wcześniej powiedziałem, są dostępne w najlepszych restauracjach w tym kraju, ale również przyjeżdża do mnie Slow Food Berlin czy Slow Food Brandenburgia po to, żeby się w nie zaopatrzyć.
To można powiedzieć, że taki biznes z pasją trochę, że najpierw pan sam zaczął pasjonować się tym, co pan robił, a później otworzył biznes. I ja słyszałem, że to jest podobno najlepszy przepis na biznes. Robić coś po prostu z pasją. O tym także porozmawiamy trochę później. Powiedzmy teraz naszym widzom, co dzisiaj będziemy gotować.
No, chcemy się odchudzać, prawda? W związku z powyższym <laughs> W związku z powyższym dania, które dzisiaj zaprezentuję, po pierwsze będą bez tłuszczu, czyli będziemy smażyli ten oto mój serek, który specjalnie został w tym celu wyprodukowany.
Tak, ja pierwszy.
Z francuska, bo uczyć się trzeba od najlepszych, nazywa się bouche de chèvre, tłumacząc na nasze kozia gęba. Pokroimy go w plasterki i na znakomitym garnku AMC i równie znakomitej kuchence szybciuteńko kuchenka, znaczy patelnia to jest patelnia grillowa, czyli bez przywierania, szybciuteńko go z jednej i z drugiej strony usmażymy, a następnie podamy go z sałatką. Sałatka będzie z różnorakich kiełków.
Tutaj mamy sałatkę.
Tak, oraz z różnego rodzaju sałat, które są porwane rękoma, a nie przy pomocy maszyny czy nawet noża.
Proszę bardzo. No właśnie, dlaczego sałatę rwiemy rękoma, a nie kroimy nożem?
Kontakt nawet z najlepszą stalą sałat nie jest wskazany. Traci na wartości, a poza tym,
Mi się wydaje, że nawet chyba sałatę szybciej rękoma niż pokroić nożem.
a dokładnie tak.
No więc dzisiaj będziemy z taką oto tradycją kuchenną rwać sałatę, ale to nie wszystko, bo jeszcze coś na deser. Coś na deser zrobimy.
Będzie deser, tak, dlatego że w ubiegłym roku uruchomiłem taką małą przetwórnię owocowo-warzywną, gdzie produkuję wyroby według XVIII i XIX-wiecznych przepisów.
Proszę.
Współpracuję z Jarkiem Dumanowskim, pan profesor Dumanowski UMK, czyli Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu, jest praktycznie jedynym polskim znawcą historii kulinariów. Jarek wyszukuje mi różne dziwne przepisy, ja potem przekuwam to w praktykę i dzisiaj podam właśnie ten mój świeży serek, który będzie lekko pokropiony oliwą z cytryną, a następnie na niego zostanie wyłożona konfitura z sycylijskich pomarańcz.
Uuu, pięknie.
To jest jeden z nielicznych produktów, do którego dodaję cukier, ale ten cukier jest po pierwsze trzcinowy, po drugie nierafinowany, z dodatkiem świeżego imbiru i nazywany jest pomarańczowym miodem. A jak smakuje, to się Państwo przekonacie, kiedy go wydam z kuchni.
<laughs> My czekamy z niecierpliwością na te potrawy. Ja mam nadzieję, że i Państwo z nami zostaną do końca, bo wydaje mi się, że to bardziej kreatywne podejście do gotowania i chyba o wiele ciekawsze niż na przykład zwykłe lody na deser. Tak Poznań zrzuca kilogramy z telewizją ONTV w programie Open Night. Za chwilę powracamy, no i zaczynamy gotować.